Dzisiaj jesteśmy... To ty.
Na imprezie z Kubą Wojewódzkim.
Czekaj, odparują mi.
Siemanko.
Proszę Państwa, spotkaliśmy napierdolonego Kubę Wojewódzkiego, naprawdę niesamowita sprawa. Jesteśmy w TV Student, niepowtarzalna chwila. Panie Kubo, co pan tu robi? Ma pan 50 lat, a zrywa pan kurwa 19 lat.
Proszę pana, z kim ja rozmawiam w dniu dzisiejszym?
Ja myślę, że z pan z nikim nie rozmawia, a chcielibyśmy usłyszeć naprawdę szczere odpowiedzi. Czyli jak te dupki 20-letnie? W porządku?
Proszę pana, ja nie wiem, co mam powiedzieć, nie wiem, jak się.
Jak zwykle Trzeba odparować.
Ej, przepraszam, przerywamy. Przepraszam, pan Kuba Wojewódzki się podniecił i zobaczcie, zaparowało.
O, zaparowały okulary. Zaparowały okulary.
Słuchajcie, w dniu dzisiejszym jesteśmy na bardzo dobrej imprezie na Wacie. My jako ludzie z AWF-u tutaj przybyli.
Kameruj!
Daj na mnie, daj na mnie, daj mnie.
Daj na mnie.
Kuba Wojewódzki nigdy by na AWF-ie, nigdy by nie zaliczył tego z tych studiów.
Pierwszego roku nie zaliczył.
Jak tam liceum?
Słuchajcie,
Ty zlizuł cipę Kubie Wojewódzkiemu.
słuchajcie, wytnijcie to.
Nie ma to jak Szczera publiczność, szczera publiczność.
Nie, nie, tego to nie było. On pomylił z Szymonem Majewskim show. Nie, nie, nie.
Nie, Szymona nie wpuszczamy, także proszę państwa, cały czas ciąg dalszy na reklamy, pozwólmy reklamy.
Słuchajcie.
Dobra, żadnych reklam, kurwa. Jestem z telewizji międzynarodowej.
Zostaw kurwa cię.
Ale nie przeklinaj na wizji, kolego, jesteśmy kulturalni. To jest jeden z braci Lok, jest drugi, to jest Paweł, to jest Piotr, jest jeszcze Paweł i razem...
Piotr Lok i Paweł Lok.
Piotr i Paweł razem tworzą braci Loczków. Gdzie tu kurwa złamie ci rękę?
Chłopaki, spokojnie. A teraz idziemy do studia w Warszawie. Spotykamy się z pewnym improzowiczem.
Nie, dobra. Mogę? Mogę? To jest ten.
I jesteśmy na imprezie.
Nie, panowie, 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 tylko teraz, tylko dla was, wyłącznie w tym momencie Keanu Reeves w polskiej kinematografii.
Jestem z programu Przebacz mi!
Dziaga!
Ostatni relaks, przebacz mi!
Na ciebie chuju też to znajdę.
Ten przyszedł woźny.
Jesteśmy w programie Dlaczego ja?
Nie, dlaczego ona?
Kręć, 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 kręć.
Kolego!
Halo, halo, jesteśmy w programie Uwaga!
Kolego! Rude piździsko! 30-letnia!
Dobra, idźmy do
Pa, proszę państwa, zdrowa trzydziestka wyhaczyła go i ma go!
Jak ty?
Dobrze, że wziąłeś tę kamerę!
Słuchajcie, jesteśmy na urodzinach u Lewego. Jedziemy na imprezę. O, Jerude pidzisko,
Kręć go. No i kurwa.
Co? Mnie nie, jego kręć. Przepraszam, ale tutaj mamy solenizanta powyżej 30. Tutaj gdzie kręcisz, kurwa?
Moja mała Małgorzatko!
Maptole.
Ty jesteś taka gładko.
Ale kto zadzwoni?
Jeszcze zaśpiewaj, bracie Lok, zaśpiewać jeszcze raz. No byle co.
Nie.
Ale proszę cię.
Nie.
Proszę cię. No chociaż o tej Małgorzacie tak przewiń. Początek.
Mamy to, mamy to, mamy to!
Jesteś w programie Mamy to!
Cio, teraz do kamery.
Co to never?
Właśnie.
Never przewin, przewin, przewin.
Czekaj, nie słuchaj na razie. To był podstęp.
To był never przewin.
Ej!
Never przewin.
Dzwonili popały dał, no.
No dobrze, kurwa, no wszystko dostałem. Przewin to. Weź to przewin.